Kars, największy z tak zwanych ludzi z kolumny, nigdy już nie wrócił na ziemię. Stał się czymś pomiędzy minerałem a zwierzęciem. Całą wieczność miał już dryfować przez zimną otchłań kosmosu. Marzył o śmierci, jednak nie było tam nic, co mogło go zabić. Starał się o tym nie myśleć. A z czasem przestał myśleć całkowicie.
Hej, a co my tu mamy? Co za wredna maska? Stary rupieć, weź no pomóż. Te trupki same się nie ograbią. Za te ząbki zaśpiewam ładną sumkę. He, co? Bardzo mi przykro, ale pańska żona wraz z woźnicą udała się na wieczny spoczynek. Dziecko wydaje się być całe i zdrowe. Bałwan myśli, że go wyratowałem. He, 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 ale głupek. Ha, ha, ha. Nic nie szkodzi. Dario Brando, kłaniam się nisko.
Nazywam się Jonathan Joestar. Wyjeżdżam do Londynu. Dowiem się, czym jest ten specyfik. Sunset Yellow Overdrive. Poko uważaj. Panie Cepeli, musi pan uciekać. Rina już po wszystkim. Dio już nikogo nie skrzywdzi. Speedwagon, dzięki za pomoc. Bez ciebie nie dałbym sobie rady.
Porzucam swoje człowieczeństwo, Jojo. Muda, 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 muda. Rii! Jonathan, daj mi swoje ciało. Razem staniemy się niezniszczalni. Joestarowie od zawsze byli przeszkodą na drodze do mojego sukcesu. Za chwilę poznasz niszczycielską moc świata. George, niech czas się zatrzyma.
Jestem George Joestar i zawdzięczam panu życie w tę najczarniejszą noc. Już się bijecie. Chciałbym wiedzieć, co tu się dzieje. Witam cię w mojej posiadłości. Jesteś teraz członkiem rodziny. Słuchajcie, gdyby nie jego ojciec, zginąłbym razem z żoną. Macie go traktować jak mojego własnego syna. Jojo, wybacz mi. Dio od początku był naszym wrogiem.
Niech pan uważa, panie Joestar. Każde słowo, które wypluwa, to kłamstwo. Ten człowiek jest zły aż do szpiku kości. Pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Robert E. O. Speedwagon. Przyda wam się moja pomoc. On jest niezniszczalny, nie ma słabości. Nawet Hamon na niego nie działa. Jest nieśmiertelny i nie do zatrzymania, nikt go nie pokona.
Za chwilę pokażę ci tę samą energię, która naprawiła twoją złamaną rękę. Hamon bezpiecznie przeszedł przez ciało żabki, zanim rozbił głaz na pół. Kamienna maska to zagrożenie dla całego świata. Musimy ją zniszczyć za wszelką cenę.
Jeśli pójdziesz tą ścieżką, czeka cię śmierć. Nazywam się Tom Petty i pomogę ci w walce z Dio.
Nie chciałem utracić młodości, więc stałem się wampirem. Dio przegrał, bo traktował swoją moc jak zabawkę.
Chciał poznać swój limit. Ja po prostu cię zniszczę. Nie będzie litości. Nawet jeśli jestem nieśmiertelny, będę potrzebował sporo energii, żeby się zregenerować po czymś takim.
Padłeś jak śliwka w kompot. Szpagatowy atak skrzyżowanych gromów.
Jojo, jesteś honorowym wojownikiem. Przyjmij proszę ten miecz, niech przynosi ci szczęście i odwagę.
Nie wiem, czy jesteś głupi, czy odważny. Moja święta burza piaskowa za chwilę rozniesie was wszystkich na strzępy. Czerwony kamień Ejdży jest naprawdę potężny. Wojownicy Hamonu mogą stanowić realne zagrożenie. Chyba żyłem te 12 tysięcy lat tylko po to, by cię spotkać. Mistrzowie, zbudźcie się!
Nie jesteś wojownikiem Hamonu. Odejdź albo zginiesz, gdy mnie dotkniesz. Zejdź mi z drogi. Nie mam na ciebie czasu. Jego Hamon przebił moją skórę. Sporo się nauczył przez te 3 tygodnie. Imponują mnie twoje nowe umiejętności, ale nadal nie jesteś gotów, by ze mną walczyć.
Nie dorastasz mi do pięt, Joseph. Ceasar Zeppeli ma parę asów w rękawie. Podziwiaj moje hamonowe bąble. Gdyby twój dziadek nie wpakował się w kłopoty, to może mój dziadek dalej by żył. Ty dowiedziałeś się o swoim dziadku dopiero niedawno. To właśnie ja pokonam ludzi z Kolumy. Jojo, zostaw mnie. Muszę to załatwić samemu.
Jeśli chcesz doprowadzić swój hamon do perfekcji zaledwie w miesiąc, musisz być gotów, by zginąć. Czerwony kamień wzmacnia światło o milion razy. Nie możemy dopuścić, by wpadł w ręce ludzi z kolumny. To właśnie Kar stworzył kamienne maski. Mój szal będzie wystarczającą bronią. Czyli widziałeś już fotografię. Miałam to z tobą później przedyskutować.
Jestem Jean-Pierre Polnareff i pomszczę moją siostrę, Silver Chariot. Mam nadzieję, że w tym kiblu nie spotka mnie nic złego. Kiedy spotkaliśmy się po raz pierwszy, moje zalane lękiem serce i twoje bezmierne zło zmieniły mnie w marionetkę, która miała ci służyć. Lecz ten strach został przepędzony, zostawiając jedynie palącą wolę walki. Spędziłem 45 dni podróżując z panem Joestarem i resztą. I by uhonorować tych, co polegli w tej wyprawie. Już nigdy nie okażę ci strachu.
Ej, Jotaro, będziesz jadł tę wisienkę. Nie chcę być zachłanny, ale po prostu je uwielbiam. Dziękóweczka. Lizu, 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 lizu. Ej, patrz, flamingi w locie. Hierofant Green, Emerald Splash. Matka Jojo, Holly. Potrafi uspokoić serce i ukoić duszę. Ludzie czują spokój po prostu będąc przy niej. To zabrzmi dziwnie, ale gdybym miał się kiedykolwiek zakochać, to w kimś takim jak ona czuję, że muszę ją chronić. Zrobię wszystko, by znów zobaczyć jej uśmiech.
Pani Holly, być może pani syn trafi do szpitala, jak z nim skończę.
Jotaro, wylosowałeś gwiazdę. Od tej pory twój stand będzie nazywał się Star Platinum. Złote włosy i skóra o alabastrowym połysku. Ale przede wszystkim złowieszcza namiętność, taka jakiej nie można spodziewać się po mężczyźnie. I wtedy właśnie pojąłem, że on jest naprawdę przerażający. Ponieważ pan Jostaro strzegł mnie przed nim, wiedziałem doskonale, z kim mam do czynienia. Dio, przebudzony z czeluści Atlantyku.
Jotaro, świat! Tajemnicą świata jest czas. Stand Dio potrafi zatrzymywać czas. Uno, oh my god. Cenę wybijeć. Holly, nic ci nie jest. Przestraszyłaś mnie. Nigdy więcej tego nie rób, powinnaś odpocząć. Fermit Purple. Stand jest manifestacją twojej siły woli. Kakyoin mówił, że niedługo do nas dołączy. Fundacja Speedwagona ma przysłać pomoc. Polnareff, jak chcesz uspokoić Diego, daj mu tą kawową gumę. Jotaro, twój następny tekst to dobicie mnie.
Dobijcie mnie. I dziadek, nie pozwalaj sobie. Dio. Muszę do ciebie podejść, żeby nakopać ci do mordy. Star Platinum. Ora, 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 ora. Star Finger.
Durna kobieto. Jeszcze przyprowadziłaś tego starego pryka. Dobijcie mnie.
Zamknąć gęby. Jesteście wkurwiające.
Bajo jajo, bajo jajo.
Nazywam się Koichi Hirose. Jestem licealistą na pierwszym roku. O nie, mój stand umarł. Dzioskę pomóż. Nie, to niemożliwe. Yukako, zostaw mnie. Ten stand jest niesamowicie szybki. Panie Jotaro.
Nazywam się Shigeki Oyangu, ale mama i tata mówią na mnie Shigechi. Nie zapuszczam się poza Morio, bo jeszcze mnie kto porwie. Znalazłem. Tak, mój harvest jest najlepszy. Zbieram wszystko. Nie jestem złodziejem, dużo pieniędzy leży na ziemi, więc robię z nich użytek. Jesteśmy milionerami, znaczy jestem. Jak nie będziecie grzeczni, to nie dam wam 1000 jenów i potem was zabiję. Wstrzyknąłem wam alkohol, dlatego tak się kiwacie. Mała jestem przy kasie, zabawimy się. Muszę chronić mamę i tatę.
Po Morio cały czas krąży ten morderca. Musicie go znaleźć. To miejsce stanowi granicę między światem żywych i umarłych. Pomogę wam się z niego wydostać, ale nie oglądajcie się za siebie. Podobno w tym domu 15 lat temu dokonano morderstwa. Tą zamordowaną dziewczyną byłam ja. Arnold i ja jesteśmy duchami.
Nazywam się Kira Ishikaga. Mam 33 lata. Mój dom znajduje się w północno-wschodniej części Morio, tam gdzie wszystkie wille. Nie jestem żonaty. Killer Queen. Aktywacja trzeciej bomby. Bites the Dust. Cóż za wspaniałe miasto. Piękne to nasze Morio. Nie ma takiego drugiego. Czuję się jak na pikniku. Zaczyna cuchnąć, chyba czas by się rozejść. Podobno czas leczy rany. Tej rany już nie zaleczy.
Był rok 1988. Wtedy w Egipcie poznałem człowieka, który potrafi zatrzymywać czas i zaprzyjaźniłem się z nim. Muszę się uspokoić. Przeliczę liczby pierwsze. One są perfekcją. 3, 5, 7, 11. Mój White Snake zabrał dyski Jotaro Kujo. Bez Star Platinum. Jest bezbronny, a jego wspomnienia bardzo mi się przydadzą. Zresetuję wszechświat, byśmy wszyscy trafili do raju. Made in Heaven.
Stone Free. Ora, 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 ora. Ora! To już przekracza granicę dobrego smaku. Stary w śpiączce, Hermes dochodzi do siebie, Emporio chuj wie gdzie. A ja siedzę za niewinność, bo jakiś murzynek poleciał na pitoka mojego pra-pra-pradziadka. To jest jakieś kurwa nienormalne. Jak tak bardzo się prosisz, to dawaj. Pucci kurwo jebana, przestań mi kurwo rodzinę prześladować. Trochę pedalski w dupę jebany. Przez Dio. Dobicie mnie.